Drodzy moi, wszystko, wszystko, co jest nam dane, pochodzi od Ojca Niebieskiego. W każde dobro, którego doświadczamy, które staje się naszym udziałem, wpisana jest Jego miłość do nas. A jest to miłość wierna i niezmienna. Apostoł Jakub idzie jednak dalej, pisząc: ze swej woli zrodził nas przez słowo prawdy, byśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. To my, siostry i bracia, każdy z nas, jesteśmy pierwocinami w dziele stworzenia. Niech ta niezwykła prawda dotrze do nas dziś, gdy w dłoniach przynosimy przed ołtarz owoce naszego trudu. Jakże cenne są one dla nas, z jakim pietyzmem na nie patrzymy. O ileż cenniejsi jesteśmy my w oczach Stwórcy, my Jego dzieci, najważniejsi spośród wszystkiego, co stworzył. Przeżywajmy w duchu takiej właśnie łączności ze Stwórcą naszą dzisiejszą modlitwę wdzięczności. I pamiętajmy, że praca ludzka jest współpracą ze Stwórcą i przybliża nas do Niego. Jakub Apostoł prowadzi nas w końcu ku refleksji dotyczącej religijności, czystej i bez skazy. Wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Wprowadzać słowo w czyn. O tym szlachetnym czynie śpiewaliśmy w psalmie responsoryjnym. Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego. Kochani, słuchamy tych słów zebrani, by dziękować za plony ziemi, za owoce rolniczego trudu.
Bóg przypomina nam, że ów trud, że ten czyn, rolniczy czyn, winien być opromieniony uczciwością, szlachetnością, wielkodusznością i roztropnością. Bo tak właśnie On pielęgnuje nas, tak właśnie On troszczy się o nas, swoje stworzenia. Dożynki diecezjalne to dobra okazja, żeby na polską wieś popatrzeć uważniej, by pochylić się nad jej problemami. Są niestety zjawiska, które niepokoją, które zmuszają do stawiania znaków zapytania. Niech mi będzie wolno o niektórych z nich wspomnieć. Chciałbym w tym miejscu być rzecznikiem tych, którzy nie mają głosu, a może tych, których głos nie potrafi się przebić. Zwracam się do obecnych tutaj przedstawicieli władz różnych szczebli, do wszystkich, którzy uczestniczą w decyzjach dotyczących polskiego rolnictwa. Chciałbym dotknąć kilku bolączek, zapewne dobrze znanych obecnym tu, zapracowanym i zatroskanym o swój los rolnikom. Mówią mi o nich, mówią o tym swojemu biskupowi w czasie bezpośrednich spotkań. Po pierwsze, odnosi się wrażenie, że polska wieś jest jakby niedoszacowana, czasem traktowana jako rzeczywistość mniej ważna w stosunku do innych sektorów gospodarki. Wszyscy dzisiaj niemal mówią o kryzysie gospodarczym. To pojęcie zrobiło w ostatnim czasie swoistą karierę. Niestety rzadko słyszy się, że kryzys dotyka również rolnictwo. Akcentuje się i pomaga na różne sposoby wielu gałęziom przemysłu. Niech jednak tą pomoc w równych proporcjach otrzymują także i rolnicy. Apeluję i proszę o solidarność z rolnikami. Kolejnym istotnym problemem jest kwestia zbyt niskich cen skupu zbóż. Mówią mi rolnicy, że wynoszą one połowę tego, co w roku ubiegłym.
W kontekście kryzysu gospodarczego naszej ojczyźnie potrzebny jest stabilny i dobrze funkcjonujący rynek zbożowy. Jego kondycja wpływa nie tylko na dochód poszczególnych gospodarstw, ale przede wszystkim na bezpieczeństwo żywnościowe naszego kraju. Pan Jezus mówi: zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Niech te ewangeliczne słowa znajdą odzwierciedlenie także w godziwej zapłacie za rolniczy trud.